Cześć, witajcie, z tej strony BluVilvx i witam was już w drugim odcinku, oczywiście spadku. No i co? Ja sobie tu elegancko zaczynam kolejną łoreczkę. Jak sami widzicie, już drugi dzień jesteśmy na farmie od dziadka. Pomału, pomału sobie to ogarniamy, tak wam powiem. Nie chciałem was zanudzać tą całą orką, dlatego już mam prawie już 1/3 pola ogarniętego. W sumie do ogarnięcia w sumie 1/3, bo 2/3 już mamy ogarnięte, jak sami widzicie. Pomału, pomału, ale do celu. Dzisiaj przede wszystkim skupimy się na ogarnięciu pól, no oraz zaczniemy po prostu już siać. Jednak trzeba to jak najszybciej zrobić, bo ten sezon będzie pierwszy sezon krótki. Z tego względu, że musimy zacząć jakoś zarabiać, no bo jednak mamy te niecałe 5 koła, no ale tak jak pisaliście, pójdziemy jednak w krowy w tym sezonie już, no i trochę tych pieniędzy pójdzie, no a jednak musimy czym więcej zarabiać, żeby móc po prostu dalej inwestować w pola, w nawozy, w maszyny ogólnie też, no i trochę nam to zajmie, a jednak czas leci nieubłaganie, a my musimy czym więcej zarobić. Powtarzam się, wiem, ale jednak to jest całe clue tej serii, ogólnie w większości serii, bo musimy zarabiać. Nie możemy stać w miejscu, bo będziemy się cofać. Musimy inwestować w nowe siewniki, pługi, kolejne inne siewniki, żeby móc kolejne inne uprawy uprawiać i przede wszystkim w nowe kombajny, bo jednak ten kombajn, który będziemy mieli w te żniwa, zaskoczy, no i trochę jednak nam to czasu zejdzie na tych żniwach, no bo nasz kombajn i ma małą pojemność zbiornika oraz mały header, przy czym jest dołączony do ciągnika. Taki mały spoiler, szczerze mówiąc, no ale co to jak nie wiecie, jaka maszyna będzie, choć się może się domyślać oczywiście, nie zabrałem tego. Oczywiście nie powiem wam jaką, zobaczycie dopiero na żniwach, myślę, że to będzie albo za odcinek, albo za dwa odcinki. Z tego jeszcze nie wiem, bo chociaż nie, dopiero za dwa odcinki to zobaczycie, będą żniwa ogólnie, z tego względu, że będzie jeszcze jeden odcinek ze sianokosu, bo musimy przygotować się już na krowy, plus same krowy kupić, plus jeszcze oczywiście nawozem przysypać, no bo jednak bez obornika lecimy, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, więc dopiero będziemy mogli sobie pozwolić to na wszystko inne rzeczy w następnym odcinku, porobić to, co jeszcze nie zrobiliśmy. Później wiadomo, żniwa i zaczynamy kolejny, powiedzmy już sezon, co za tym idzie, lecimy wtedy od razu z obornikiem, bo krowy pewnie nam narobią trochę tego obornika. Co za tym idzie, będziemy mogli fajnie sobie nawieść darmowo oborniczkiem pola, plus do tego kolejne obrządki, jak chodzi o krowy, plus też będzie pewnie sprzedaż mleka. No, trochę tego będzie akurat, trochę będzie więcej akcji wtedy przy krowach. I ogólnie plus jeszcze nam zostaje prasowanie, no więc tych odcinków będzie trochę więcej, jeżeli chodzi o to. Plus, albo inaczej nawet, po prostu będą bardziej ciekawsze te odcinki niż te, które są, no bo jednak chcę jednak trochę to podzielić te odcinki na dane sekty. Co ma z tymi sektami w ogóle? Na dane epizody po prostu, że pierwszy epizod mamy nasze gospodarstwo pokazane, drugi epizod przygotowanie pól z zasianiem, kolejny epizod, no to są takie pierdoły do poogarnięcia, żeby było, no a później wiadomo, Całe clue, cały finał, po co to, co my zrobiliśmy, musimy oczywiście zebrać i później zaczynamy od nowa, ale wtedy będziemy mogli na większych uprawach porobić, bo nie możemy ogólnie zrobić ani pszenicy, ani jęczmienia. Zostaje nam tylko owiec do zasiania. No i później będziemy działać. Też w zimę musimy posprzedawać. To nie jest tak, że nie będę patrzył na te ceny. Będę cholernie na to patrzył, żeby jak największą cenę dostać, żeby opłacało się to wszystko posprzedawać. Plus jeszcze nam drzewo jest do sprzedania, bo ogólnie tego nie użyjemy. Jednak zawsze to jest dodatkowa gotówka, która naprawdę nam się przyda w tym momencie. Oczywiście sobie ładnie to wszystko zbronujemy, całe te pole. To jest ciekawostka, nie będę wam wszystkiego akurat całego bronowania pokazywał, bo to by było po prostu bez sensu, żeby was tak zanudzać tym wszystkim. Też lecimy na przyspieszeniu, bo uważam, że to jest taka część trochę nudna. Wiadomo, niektóre rzeczy mogę zostawić w oryginalnym czasie, ale no nie przesadzajmy, że będziemy wszystko wam pokazywać.
Kurwa, nie posiudy, maj! Ej, ja kurwa!
Teraz ja się zamyślę i posionym pojechałem, Zbychu już mnie goni, trzeba uciekać. No wiecie, no też z drugiej <laughs> strony jakby popatrzeć na to roleplayowo, <laughs> to jak czasami nieraz się przez przypadek komuś wjedzie na pole czy coś, to później przyjechał, kurwa z miasta już, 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 szkodzi, no już szkodzi. No to trzeba uważać, no wiadomo, ale no czasami się zdarzy, no wiadomo, miedzy jeszcze nie podkradą, no ale wiecie, niektórzy tak to robią, że aby więcej dla siebie, co, że to jest 10 cm, ale 10 cm, no to wtedy jest dużo. Aby mieć więcej do siebie, a w ogóle co najbardziej uwielbiam, co miałem trochę z tym styczność, to jak przyjeżdżają miastowi do na wieś, to nie taką półwieś, ogólnie tak wiecie, tak na tereny rolne, tam gdzie mają ludzie gospodarki, tam uprawiają te pola i tak dalej. No i później jest taka sytuacja, że przychodzą szanowni tak zwani gorole i wiecie, no, że przepraszam bardzo, ale tu jest za głośno, śmierdzi, muchy są, dużo jest much, bo państwem obornik. I wiecie, takie jest takie, kurde, widziałaś przedtem, że ten dom stoi już od x lat, widziałaś, co tu jest, bo na pewno musieliście przejeżdżać, patrzyli na tą działkę przed budową domu, a później chcecie zmieniać całą strukturę rolną. Ja rozumiem, że jest duża ekspansja terytorialna i tam, gdzie były kiedyś pola, co sobie wspomnę parę lat temu, wiadomo, to też nie jest jakoś fest stary, jest dość młodą osobą, ale tak sobie przypomnę, tak 5, 6, 8 lat temu, tam gdzie kiedyś były pola i tak dalej, czy takie chaszcze. Wiadomo, jak są chaszcze, to spoko, ale jak były pola uprawne i tak dalej, jak później tak patrzysz, a tam jest całe takie osiedle mieszkalne, pewnie wiecie, o co chodzi. Ale wiadomo, jak jest w tych czasach, niektórzy po prostu nie chcą robić na roli. Wiadomo, niektórzy są pasjonaci i tak dalej, dużo osób, no mam kilkudziesięciu znajomych, którzy właśnie w tą rolniczą stronę swojej rodziny poszli i to jest akurat super, ale wiecie, no dużo osób woli, chcą więcej, oni chcą po prostu zarobić, a się nie narobić. Też tak można jak najbardziej, no ale później wiadomo, różnie bywa. No nieważne, skupmy się właśnie na farmingu. My właśnie sobie ogarniamy kolejne nasze pole przy domie.
Bo kolejne pole, które będziemy ogarniać, to dopiero oczywiście polecimy talerzóweczką, bo oczywiście przed odcinkiem, a dokładnie w dniu wczorajszym sobie podjechałem, zobaczyłem, jak to wszystko wygląda i tam posadzona rzodkiew oleista, wiadomo, masę chwastów, ale myślę, że to sobie zrobimy właśnie bez woreczki, przeleci. Co tu się odwaliło? Okej, dobra, nieważne, nic nie było, jak coś. No i wracając do tematu, no to oczywiście przelecimy sobie talerzóweczką to i myślę, że później coś tam zasadzimy. Też musimy poszukać tej łąki od dziadka, no bo jednak przyda nam się łąka, że później nie było, że jednak łąki żadnego pola nie ma. Mamy tylko te trzy pola, no i później trzeba będzie kombinować. To lepiej te pole, co będziemy ogólnie talerzować, to sobie zostawimy na później, w razie czego, jak się nie dowiem, gdzieś w jakichś tam papierach, czy tam się nie popiszę do wujów, cioci i tak dalej, czy nie pamiętałem jakiejś łąki, czy do jakiegoś tam przyjaciela od dziadka, czy trzeba popytać, rozeznać, czy jakaś łąka będzie, ale powinna być. To oczywiście zobaczymy już w następnym odcinku, jak będziemy robić ogólnie sianokosy i tak dalej. Właśnie, możecie napisać w komentarzach, jakie odcinki wolicie, żeby one były dłuższe czy krótsze. Możecie tak napisać, bo wtedy będę wiedział, jak się sugerować, czy po prostu chcecie więcej. Wiadomo, ja chcę jak najwięcej dawać takiego mięsa, takiego konkretnego tematu, konkretnych działań ogólnie w tym farmingu, działań, kontentu po prostu chcę wam dawać jak najwięcej w tych odcinkach, żeby po prostu nie była to tylko jedna i monotonna akcja, tylko po prostu połączyć to, jak stricte akcja powiedzmy taka wiosenna, że wszystko siejemy, uprawiamy pola i tak dalej, żeby to było wszystko w jednym. Ale może właśnie napisać, czy wolicie krótsze akcje, a dłuższe, ogólnie jak wam to siedzi, czy chcecie dłuższe odcinki i tak dalej. Też mogę wam powiedzieć stricte, że planuję trochę urozmaicić konty na tym kanale, ale to na spokojnie, musi wszystko się ułożyć w odpowiednich warunkach i tak dalej. Też muszę więcej tego czasu nachapać, bo w sumie mam parę fajnych pomysłów. Tylko u mnie jest tak, że wpadnę na pomysł, ale później jest taka wątpliwość, tak, a może nie, a może tego nie będę robił, bo znów zawalę jak te inne serie po prostu i po prostu nie będę nic wrzucał i później zaś kolejna i to trochę dla mnie bez sensu, bo wolę się skupić teraz na jednej. Więc taka jedna, taka polska seria to właśnie będzie spadek oczywiście. Chcę właśnie tak na tym spadku się fajnie rozwinąć, ale tak myślę na jednej pobocznej rzeczy, żeby taki dodatkowy taki kontencik do was był, żeby nie tylko sama Polskawieś, ale też coś innego. Tylko rzecz polega na tym, że ja muszę się nad tym bardziej skupić, pomyśleć, zaplanować i wtedy od razu to iść, a nie jak to najczęściej robiłem, czyli po prostu spoko, jest pomysł, jest wątpliwość, odciągam w czasie 10 dni i tak dalej, czy tam pół miesiąca, a później dobra, nagrywam i te wszystkie pomysły, które mam, to tak za bardzo nie wychodzą i później tak trochę zniechęcam, nie powiem, że nie, ale jest pomysł fajny, będę go ogólnie na dniach chciał nagrywać, ale kiedy wyjdzie, to dopiero zobaczymy, jak to wszystko powychodzi. Też chcę, żeby właśnie był dłuższy odcinek, 20 czy tam 30 minutowy, plus naprawdę fajny kontentowo.
Powiem wam szczerze, pogoda w tej serii nam nie sprzyja, no ale nieważne. No sami zobaczcie, same czarne chmury nad nami są cały czas, no ale powiem tak, zasypany siewniczek, więc możemy zacząć nasze piękne siewy. Pierwsze w tym sezonie, pierwsze na tej gospodarce u dziadka. Zawsze dziadek to wolał, jak to godą, on to musi posiać, bo on wtedy wie. Ani razu mi nie dał kawałka posiać, bo on to wszystko musiał posiać, bo wtedy miał 100% pewność, wiadomo. No ale teraz zobaczymy, jak nam pójdzie, czy aż tak gorzej nam pójdzie od dziadka, czy po prostu pójdzie nam podobnie <laughs> jak do dziadka, może lepiej, no. Polecimy też grubo z nawozami, też to trzeba jednak polecić z tymi nawozami, bo to tak patrzyłem tak na pi razy drzwi, tak na oko, to te pole, na którym teraz aktualnie się mamy około 0% nawiezienia, ale tam u dziadka koło, no na gospodarstwie koło te pole koło dziadka, no koło domu te pole to ma 50%, tak samo 50% ma te pole, które było zasadzone rzodkiew oleista, więc nie ma tragedii, no ale te pole nasze, no musi trochę dostać nawozu takiego, żeby był 100%. Też nie mówię, że będę wałował, chociaż może będziemy wałować, ale to dopiero tak klasycznie mówiąc, no dopiero za parę sezonów, może za dwa, zobaczymy. Też nie będę się skupiał cały czas na tym wałowaniu, bo to nie o to chodzi, bo to też nie seria, w której chcemy jak najwięcej zarobić i w jak najkrótszym czasie, bo jednak ta seria jest trochę polska, więc trochę na spokojnie będziemy do tego podchodzić, ale nie mówię, że nie będziemy chcieli jak najbardziej zarobić. Że to jest taka seria też taka do pogadania z wami, żeby się trochę zapoznać. Powiem wam szczerze, że ostatnio wpadłem na, wiadomo, tam Nocura se oglądam, Czornego też se pooglądam, wiadomo, MST i tak dalej se też pooglądam. I właśnie tych dwóch pierwszych, co wymieniłem, czyli Nocur i Czarny Pan, wiadomo, Nocur był pierwszy, później Czarny Pan to skomentował, jeżeli chodzi o ogólnie sytuację farmingowską i ogólnie na YouTubie i tak dalej. I powiem wam szczerze, że ciężko się czasami nie zgodzić z nimi, tak szczerze wam powiem, ale też co powiedział Czarny Pan, to też jest, no jak kurde powiedziałem Czarny Pan, to źle, Czorny jak to powiedział, no to, że właśnie fakt faktem, pomimo że monopol na to jest trochę duży i duży jest tych twórców, bo jak wpiszecie, wystarczy wpisać Farming Simulator i tysiące kanałów wyskoczy, to i tak nikomu każdy sobie nie szkodzi, z tego względu, że no każdy robi co innego, wiadomo, każdy ma ten swój styl grania, przedstawiania gierki, są właśnie kanały skupiające się trochę na odgrywaniu roli, że po prostu, no pewnie znacie różne kanały, które używają modulatorów i tak dalej, żeby fajnie się wczuć w klimat i jest to naprawdę fajne. I myślę, że każdy sobie nie szkodzi, każdy niech sobie robi co chce, plus każdy ogląda co też chce. Jednemu właśnie podpasuje taka seria roleplay, nie za bardzo tak jak nagrywają inni.
Zaś inni wiadomo, zależy od fanów i osób, które ogólnie oglądają. Dużo osób też, co oglądają, to są osoby grające, w tym czasem ja, który nagrywa, ale też zobaczę sobie odcinki u Nocura, u Czornego, u ekipy MST, u kogoś tam jeszcze i tak dalej. Dzięki temu, że farming jest grą popularną, niektórzy powiedzą, że upada, że za dużo kanałów, to w wielkim skrócie fajnie, bo powinno być jeszcze trochę więcej osób, które dane kontenty rozwijają, bo wtedy każda osoba ma co do oglądania. Ja nieraz mam tak, że po prostu nie mam, wiadomo, YouTube jest szeroki, ale nie mam co zobaczyć. I szczerze, też po jakimś względem sobie też tam lubię po swojemu potworzyć, żeby jakiś dodatkowy content stworzyć. Może i to jest głupie, a co tworzę czasami, że wiecie, no orać nie umiem, ale przynajmniej ktoś skomentuje, się uśmieje, powie, co za debil, jak on to łoże, tak się nie powinno orać. No ale wiecie, o to też chodzi, żeby po prostu była różnorodność w tym, co tworzymy, żeby nie było jednych i tych samych twórców, którzy tylko to samo tworzą cały czas i tylko ich oglądać, bo to po chwili będzie nudne. Czemu? Po prostu każdemu się niektóre osoby znudzają. Też to jest po prostu naturalne, że kiedyś oglądałem tą osobę, no ale teraz ich w ogóle nie oglądam, bo po prostu nie jest to content przeznaczony dla mnie, a też po prostu uważam, że warto też tworzyć. Nie tylko oglądać, a też tworzyć, bo naprawdę, no i zaś tą miedzę, no najechałem już komunikaty, ale też chyba w modach gram, żeby można było komuś też fajnie posiać coś innego. <laughs> Wiecie, tak trochę takim hamem być. W sumie kończę ten temat ogólnie farmingowskim. Dopóki nikt nie robi niczego złego, nie szkodzimy sobie, więc niech każdy robi co chce, niech tworzy. A wiecie, to YouTube to jest sinusoida, raz komuś fajnie wybije filmiki, raz komuś spadnie, raz do góry, raz w dół. Po prostu nie da się być cały czas na górze, czasami muszą wyświetlenia spadnąć i tak samo zainteresowanie widzów raz spadnie, no ale raz przyjdzie taki moment, jak sam sobie mam, że jakiejś tam serii nie oglądam, ale mówię, a zobaczę. No i jak mówię, a zobaczę, no to później oglądam aż do nowszego odcinka, że po prostu w ciągu 2-3 dni 20 czy tam 40-odcinkową serię po prostu kończę. Czemu? No bo po prostu taki już jestem, jak się na coś uprze, no to muszę to zrobić, a w tym przypadku po prostu obejrzę, bo mnie po prostu będzie ciekawiło i wolę to zobaczyć. Też nie mówię, że będę co, nie wiem, cały dzień spędzę na oglądaniu, oj nie, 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 nie. Po prostu takie nudne momenty przeskipuję, no bo wiadomo, niektóre momenty są w niektórych seriach nudne, więc to przeskipuję, ale takie do ciekawszych rzeczy po prostu, czy tam do posłuchania z miłą chęcią też sobie pooglądam, posłucham i skomentuję. Pamiętajcie, żeby zostawić suba oraz lajka. Ja o tym rzadko mówię, ale jak się wspomni mi, no to sub, like musi być, no bo inaczej co ty chcesz oglądać, ziomek, no. Czy ziomówna, no like, sub i tyle. I lecimy dalej z tematem, tak jak my lecimy z tymi siewami. Zdziwiłem się na początku, że nie można na tym siewniku siać stricte soi, nie zasadzimy tym ciągnikiem ani sorgo, a chciałem właśnie soję zasadzić na tym kawałku, na którym teraz jesteśmy. Na repal to licho zasiejemy wszędzie prawie że owies. I tak z tego zarobimy, będą ciekawe żniwa, będziemy mieli właśnie dużo słomy, którą możemy też po części sprzedać, resztę zostawimy do naszych krówek. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Nara!